sto pięć lat Związku Inwalidów Wojennych. Bydgoszcz informuje. Na skwerze Inwalidów Wojennych przy obelisku im poświęconym uczczono pamięć kombatantów. Odbyła się tam uroczystość z okazji Dnia Inwalidy Wojennego i stupięciolecia Związku Inwalidów Wojennych. Jest on jednym z pięciu najstarszych na świecie stowarzyszeń weteranów wojennych. Prezydent Bydgoszczy Rafał Bruski podkreślił znaczenie działań związku, który zachowuje pamięć i szacunek oraz wspiera kombatantów.
Jest to pewien symbol naszej pamięci współczesnych Polaków, że po stworzeniu w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku tej organizacji niosącej pomoc inwalidom z wojen, okaleczonym, że my dzisiaj o nich pamiętamy i niesiemy im pomoc w różnych formach.
Czytaj więcej na w w w kropka bydgoszcz informuje kropka p l.